I see you standing there, I just wanna get out of here with you. Oh, baby, yeah, with you. Oh, baby, with you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do? Oh, what should I do? I want your body on my body, don't you see that I'm waiting for you? All I want is you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do, what should I do? Wait, I'm never this shy. Wanna try, try, try to getting close to you. Just give me a sign. Tell me what I should do to you.
Witamy, witamy.
Dzień dobry! Jak zauważyliście, gdzie my podjechaliśmy? Pod ADAC albo ADAC, albo nie wiem, jak tam ludzie różnie mówią na to.
ADAC.
A po co przyjechaliśmy? Ja przyjechałem po to, żeby kupić winietę do dwóch krajów. No i teraz pytanie, gdzie my jedziemy? Dwa kraje.
No, niektórzy może się już domyślają, niektórym tam coś...
Na pewno tam, gdzie góry są.
Dla niektórych już coś tam pisałam, więc niektórzy może będą wiedzieć. <laughs>
Czy mówimy?
Na razie jeszcze nie.
Nie? Nie.
Nie, jeszcze trzymamy w niepewności.
I jeszcze co? I jeszcze chcemy upewnić się, bo my mamy taką kartę ADAC+, plus ubezpieczenie mamy. Za śmieszne pieniądze chyba. Za ile?
Znaczy wiem, czy za śmieszne, no kurczę.
No ile? 39 euro? Na cały rok.
Chyba...
Chyba, no.
No rzeczywiście, no niecałe chyba 40 euro.
Na cały rok i na cały świat mamy.
No.
To jest takie ubezpieczenie. My w tamtym roku to wzięliśmy, że po prostu co nam się stanie, czy mi ręka odpadnie, czy 2 lata temu.
To nie 2 lata temu? Adaś 2 lata temu, jak byliśmy jeszcze w Belgii z Mariuszem, pamiętasz, z Nikolą?
Tak, no wtedy, tak, bo Mariusz wziął dla siebie, na to kosztuje dla niego, wyszło 9,90, no 10 euro.
To wtedy braliśmy. No. No.
Na cały rok i też na cały świat jest.
No. Dokładnie. To Adaś, to czas leci, no.
Leci, leci.
<laughs> Temu temu.
Ja dopiero jak spojrzę w lustro siebie widzę i dopiero wow, jaki ja jestem stary.
Nam się wydaje, że to niedawno, ale to tak później, jejku, a to już 2 czy 3 lata temu.
I teraz jest tak, że przyszło nam, kiedy te nowe karty? Na początku roku?
Wiesz co, nie wiem, no jakoś tak.
Nowe karty ADAC,
Takie, nie, takie były żółte wcześniej, a teraz takie czarne przyszły.
czarne są.
No.
I wiem, że Nikola, w ogóle cała nasza piątka jest jakby pod ADAC+.
No.
I chcemy się upewnić, no właśnie nie ma, czy ona podlega pod moją kartę, czy tam pod Gabi kartę, nie wiem pod którą.
Bo Nikola karty nie ma, a jedzie z nami i musi... No, musimy się zorientować, bo się upewnić, bo jak pojedziemy, wiecie, odpukać, jakby coś, my wszyscy kartę mamy, Nikola nie ma, no i jak ona później mamy udowodnić, że ona była, ale więc musimy tu się zapytać, czy wydadzą tą kartę tymczasowo, czy ona nie potrzebuje, właśnie nie wiem.
Właśnie tutaj chcemy zobaczyć, a mamy teraz czas.
Kiedyś Nikola miała kartę, mi się wydaje, że kiedyś Nikoli dałam tą kartę, ale ona mówi, że jej nie ma, więc nie wiem, wolimy się tu upewnić, czekamy, Nikola też właśnie jedzie do nas, wszyscy, no.
Tak. Znaczy wszyscy mieli kartę. Znaczy chyba oprócz Waneski wtedy.
Nikola jedzie do nas, bo ona, wiecie, musi być w razie czego Tak, także czekamy.
Tak, żeby jej kartę wyrobić może, czy coś.
Ona już mówiła, że wyjechała i a my czekamy.
No nic. No. A ja za tę kartę ADAC Plus, taką pomoc drogową, wiadomo, jak coś tam tego, to rocznie płacę 164 euro. No trochę kosztuje, ale to znaczy to jest uwzględnione, że tyle osób. Nie to, że ja tylko płacę, to są po prostu hotel, samochód zastępczy, jak gdzieś tam...
Ale to jest dobre, bo w razie czego wypadku dostaniesz hotel, auto, dokładnie. No, nie musimy wtedy się martwić, a to chyba najdroższe koszty chyba są później.
Zresztą jak...
Weź gdziekolwiek staniesz gdzieś i później co, za hotel płać, czy za auto później gdzieś dojechać, to później to są wszystko kosztuje.
Ta, a w sumie 160 euro to jest nic. No, więc to tak to wygląda.
No.
A on...
Tylko jedynie Belusia nie mamy.
Nie, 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 Belusia, ale Belusia.
<laughs> Bo kiedyś się pytaliśmy się, nie?
Belusia w kieszeni schowana. <laughs>
<laughs> No nic, idziemy, Adaś, bo tu w aucie już tak się ciepło robi. Tak jak
Może, wiesz co, jest coś takiego jak drzwi i możesz sobie otworzyć.
my jak w domu jeszcze byliśmy, to tak pochmurnie było i tak mówię, czy nie będzie mi za ciepło, a teraz stwierdziłam, że jednak mogłam na ramionczkę, bo takie się ciepło teraz już robi.
Gabi, ale my jesteśmy tak promieniujemy, że czy nawet zachmurzenie będzie i zaczniemy nagrywać, to od razu gorąco i słońce świeci.
<laughs> Od razu gorąco. No nic, my na chwilę tutaj idziemy, bo tutaj jest w boku taki bazarek, taki też nie flomark, to jest dzisiaj tak jakby festyn, Amelka mówiła, bo dzisiaj idzie z dziewczynami wieczorem z pracy.
Bazarek. Nie, nie.
Tak jakby tam można i właśnie jakiś alkohol, można i hot dogi, więc o, plus jeszcze bazarek.
Widzisz, ty mówiłaś 5 minut, a już 7 minut.
No dobrze, już nie będę nic mówiła, także uciekamy.
Uciekamy. No i kupiliśmy sobie 10 jajeczek takich, jak to powiedzieć, od gospodarza.
Swojskich, nawet zobaczcie, od gospodarza, nawet one inaczej wyglądają. Są brudne, ale to są, wiecie.
Się umyję.
Wzięliśmy na spróbunek.
A zaraz po drodze se zjemy.
Wiecie, swoje to swoje. <laughs> No i czekamy na Nikolkę.
<laughs> No nic ciekawego tam, jak bazarek.
O, a czy bazarek? To bardziej tam jest tak, że można sobie tam pojeść. No są jakieś tam, wiecie, warzywa, owoce. A najbardziej to właśnie jajka są, bo w sklepie nawet te bio, one nie są takie jak te, nie Adaś?
No nie, nie.
Jest różnica jednak tutaj od...
No, jesteśmy już po wizycie w ADAC. Zapłaciliśmy 91 euro i 40 centów, ale dlaczego tyle? Bo tak, ubezpieczenie było otwarte, bo dzięki tej karcie ona ma tam podgląd całego naszego tego konta. Bo mi to przyszło, ja myślałem, że to oni pobierają automatycznie, jak się zarejestrowałem, jakby to powiedzieć, tą usługę, to oni powinni pobierać, bo mi te ADAC te 164 euro to mi pobierają automatycznie co roku. No ale nic, ale dobrze byliśmy, to 47,40 za te ubezpieczenie zdrowotne, a ta winieta na Szwajcarię 44 euro. Więc mamy,
To zdrożało o 4 euro, bo w tamtym roku 40 płaciliśmy.
no coś takiego, ale i tak wolę tu niż kombinować i płacić.
No.
A co?
A tam gdzie jedziemy, tam nie ma winiet, znaczy są winiety, ale tam trzeba płacić. Tam bezpośrednio, jak w Polsce.
No tam musimy osobiście. No dokładnie.
Ale jak mówię jak w Polsce, to znaczy, że nie jedziemy do Polski.
Ale nie do Polski jedziemy.
Ale już wydałeś się, gdzie jedziemy.
Do Szwajcji, no.
<laughs> Nie,
Ale do Szwajcji, ale nie mamy kampingu w Szwajcji, powiem mu tak.
<laughs> Oj, ale na pewno tam będziemy, bo ja muszę do Szwajcarii, wiecie.
Zaraz powiedzą, że do Chorwacji.
No wygadałam się, muszę po górskich szlakach pochodzić, więc to na pewno, ale drugie to nie powiem.
Gabi musi w szlakach położyć.
<laughs> Ja to nie mogę, bo ja już się wygadałam, ale Adaś będzie musiał wyciąć. <laughs> Ja to nie mogę, bo ten język za długi, mam Nikola tu stoi się śmieje.
Chyba że zapomnę o tym.
No, ty zawsze masz język długi. Dzień dobry.
<laughs> A ja taka jestem, nie mogę.
Dobra, na chwilę idziemy do sklepiku, a później jedziemy jeszcze raz do Decathlonu.
O, pokaż się.
Jesteśmy w H&M-ie.
Pokaż się.
<laughs> Nikola przymierza.
No fajne są. Z guzikami. No, bo weszliśmy na chwilę, bo tam Nikola chciała rzeczy sobie kupić. Wzięła sobie spodenki.
Adaś se odpoczywa.
Ale wiecie, zobaczcie, to nie są drogie, bo to na wyprzedaży za 11, nie, za 10 euro takie spodnie. Na wyprzedaży, bo to są takie letkowe.
To tylko musiałaś odejść, bo to tak za blisko.
I Waneska na sport sobie wzięła, też na wyprzedaży sobie kupiła na sport.
Ja zaraz w ścianę wejdę.
Nie, Waneska? Wybrała sobie taką. Więc tam jeszcze Nikola właśnie dwie pary spodenek.
Ale to jeszcze nie wszystko, kochani. Znacie tą firmę?
Taka.
Kupiłem 3 t-shirty.
Ale jedna Nikoli jest.
No ale nie, bo jak się 3 kupi w Holandii.
Wtedy co byliśmy, gdzie my byliśmy? Gdzie my byliśmy wtedy? W Holandii.
No nie da mi powiedzieć, patrzcie. No kobieta nie da mi powiedzieć.
No, ale...
Byliśmy teraz i... O, no widzisz, aż ci się lusterko...
O, zobacz, powiększenie. Ale wiecie, ja sobie nic nie kupuję, nie, żeby nie było, że ja znów sobie zakupy robię.
Dobra, ja się ponagrywam.
Trzy bluzeczki w cenie.
No już jestem.
Boże, do widzenia. Spadaj mi stąd. Kurde, widzów mi zabierasz. Trzy bluzeczki za 20 euro plus 25 centów torebka. No wiadomo, przecież nie będę w kieszeniach tego.
Tak, ty wybrałeś sobie...
Patrzcie, no ona nie da, no musi, buchnęła mi.
Adam wybrał sobie taką, <laughs> nie wiem.
A paragon gdzie?
Taką.
No, jedna jest.
Jedna taka i taką. A Nikola,
I po prostu ja się ze Splita przyniosłem na Jackie Jones.
a tu Nikola sobie taką wybrała. Do spodenek takich krótkich.
Tata, kupisz mi lodówkę?
Także, tak, ale ja nic nie kupuję, wiecie o tym, ja mi nie wolno, chyba że spodenki dostanę, ale mi nie wolno. Adama namówiłam, żeby nie było, że Adam sobie nic nie kupuje, tego namówiłam, bo mówię, dobra cena, mówię, kup sobie.
No, zaraz mi torbę za 25 centów torbę mi porwiesz.
Czy... Niech sobie garderobę zmieni, bo my kupujemy, a on jest taki biedny, że sobie nic nie kupuje, więc mówię, a ty nie kup sobie.
Wiesz dlaczego? Bo dzisiaj dobry obiad będzie.
O, no Adam mówi, robię kotlety mielone, dlatego aż...
Ale ja do obiadu nie dożyję, bo mnie udusi zaraz.
<laughs> A my kiedy? Boże, chyba z 2 tygodnie temu nie jedliśmy kotletów, więc mówię, zrobię, Adaś uwielbia, on schabowe kotlety mogą codziennie robić, nie?
A najlepsze jeszcze jest na bułeczkę świeżą.
<laughs>
Ma, są dzisiaj kotlety.
Pokroić na pół, musztarda.
A myślałam, że bułki czosnkowe wieczorem.
A są.
<laughs>
Są bułeczki czosnkowe, bo miały być tydzień temu i przyleżał tydzień.
Będziemy chcieli. No, ja, bo były takie upały, że nie mieliśmy chęci na
Ej, ale mnie nie będzie.
Wiecie co?
jedzenie, nie?
Wiecie co? Ja słyszę Vanessę, ale jest tu.
Wy robicie wieczorem soszkowe bułki, co nie?
No.
Ale mnie nie będzie.
A gdzie będziesz?
U koleżanki.
No to tu milaj.
A ty idziesz nocować jednak? Myślałam, że będziesz tu z dziewczynami biegała.
No tak, ale później.
A.
Niestety. To wybieraj. Albo z rodziną, albo z koleżanką. Wieczór. No nic, czekamy na Nikolę. Tam jeszcze działa.
No Nikola. No Adaś tutaj się skusił na, jakby nie było, na hot doga.
Czuję się jak w Polsce.
Waneska na loda. <laughs> Jak zwykle, czas na loda.
I widzicie?
<laughs> Polskie hot dogi.
Jak na Orlenie.
To jest ten sklepik. No idź, idziemy? Idziemy teraz, nie? Do Decathlona i do domku na obiadek. Myślę, że fajnie, nie Adaś? Bo masz jeszcze takie.
Oczywiście małe zakupy.
Czapka nie.
Ubaw mamy popachy, bo przymierzamy sobie kapelusze.
Waneska, pokaż się.
Ja wyglądam jak Vanessa fajnie. Vanessa pasuje.
Puszka będę chronić od słoneczka, nie?
Ja się czuję
Tylko musisz trochę luźniej.
A tak Nikola wygląda.
jak harcerz. No ja kiedyś przecież miałam taką czapkę przecież, tylko że
<laughs> No, no.
Są po 14, 15 euro.
ja miałam w takim kolorze.
Jeszcze plecak masz z tego, z zuchów.
Nadal jest.
No, jest, jest.
Jest.
Ja pamiętam, jak mnie wtedy ten plecak przeciążył.
A jak Nikolę odebraliśmy, pamiętam z zuchów, to taka chuda przyjechała, że żebra były <laughs> widać po 2 tygodniach.
Żebra jej było widać. Czy nie, trzech chyba.
Czy 3, no. Nie? Nie, ten zielony to nie.
A gdzie nasz koszyk?
A nasz koszyk jest tutaj. No niestety, to są przygotowania.
Ty tego nie masz.
To są przygotowania do urlopu. I tak. Nikola ze skarpetki wzięła dwie pary.
Ostatnio mówiliśmy, że weźmiemy i wtedy nie braliśmy, teraz bierzemy. Pamiętasz?
A tego, no, Fleminga, czy jak on tam.
Nagrałeś? Tak, wtedy nie wzięliśmy. A teraz wzięliśmy. Ja takie wzięłam sobie, wiecie, przy kampingu takie spodenki. A takie do spania sobie wzięłam.
O, mama, zobacz. Mama.
Skarpetki, co tam jeszcze wzięliśmy? A, leginsy, spodnie też takie wzięłam. Do chodzenia na kamping, czy do spania, nie wiem, zobaczę, fajne są.
Mama.
O, no, fajny jest, nie Adaś?
No ten lepiej, no.
No, taki się lepszy, tak,
Lepszy chyba, nie?
Tak.
lepszy jest, no. A to taki kolorek taki jeszcze inny są, no ten lepiej ci leży.
Nie, jeszcze ten jest taki.
No, więc tak to wyglądają nasze zakupy. I co? Który?
No i do domku na obiad jedziemy zaraz. Nie wiem, Nikola musi sobie zobaczyć jaki.
Nie wiem.
Ten brązowy bardziej. No.
Chociaż przy tym nie będzie mi tak w głowę razić.
A jakie jeszcze kolory są oprócz tego?
Ale nie będziecie się nagrzewać. Nikola.
To tylko te dwa takie.
A bo to taki, a bo ten jest napis taki, a tu nie ma tego napisu.
Nikola, nie będziecie się nagrzewać.
A nie, ale chodzi mi o to tutaj. Że tu jest bardziej taki, a tutaj jest bardziej taki, wiesz.
A, aha.
Szmaciany. No nic, dobra. To tak właśnie.
Tu ten jest taki kolor, nie ma więcej, no.
No fajny. Mi się wydaje, że ten...
Weź jeszcze raz sobie, Nikola.
Tylko, że ja mam teraz ten...
O, kucyka, no ale to nie szkodzi, kucyk nie przeszkadza nawet, Nikola.
No nie. No.
Znaczy nie, no i tak będę musiała
Troszeczkę, no.
Niżej.
mieć ten, nie?
No.
No i gitara.
<laughs> Tak, to ten chcesz?
Dobra.
Ten.
Tak?
Ten bierze. I do kasy idziemy. Ja na obiad chyba, co?
I na obiadek, dokładnie już to jestem głodna.
Jesteśmy już po obiadku.
Pełni na żarci. <laughs> Nie, Nikola?
Ja chcę już oglądać.
Już, już, poczekaj, Nikola. Ja tu się otwieram, bo przyszła do nas paczuszka. I Adaś coś zamówił, nawet nie wiem, co, znaczy wiem co, ale nie wiem jak wygląda.
A.
Wyobraź, że to ja jestem. Drżej.
Rwi.
Rwi.
Ale to mało wziąłeś.
No taka była.
A nie było większej?
Wystarczy na nas.
<laughs>
Już wiecie co to.
Ale ciężko. Aż niewyrobiona jest. Taka. Ale kurczę, malutka, nie?
Ja wiem, a co ty chcesz?
No na co to jest?
No.
No, jak będziemy naczynia szyli sobie tam, szklaneczki myć.
No to spokojnie.
My mieliśmy taką dużą, nie? Taką zieloną.
No ale my w Oblingu kupowaliśmy, a...
A to ile płaciłeś?
Nie wiem, 6 euro, 7.
No. Nie, z drugim razem to...
Bo ty chciałeś z rączkami, bo bez rączek są większe.
No bo z rączkami lepiej idzie, a tak to wiecie, trzeba by było...
No. Nożykami.
No nic, będziemy najwyżej dwa razy chodzić.
Nie, jakby wszystko papierowym będziemy mieli. To...
No tylko kubeczki, no ale patelnia, garnek jakiś, no wrzucisz garnek, patelnię i już masz.
Patelnią to papierem i wytrzesz olej i jest czysto.
No mała trochę, ale no nic, ale fajny, fajny kolor.
Znaczy no babcia tak robi.
Co?
No babcia zostawia olej na patelni.
No.
Nie, nie zostawiam, dlatego że ja patelnię myję, żeby czysta była, nie zapuszczona była.
No.
No, także fajna jest. Ale mała trochę, ale rzeczywiście dla nas, my jak jeździmy, to będziemy ten...
My wszystko minimalizujemy, Gabi.
No w sumie, jakby coś, to zawsze dwa razy można, nie? O, rzeczywiście malutka, bo tamta jest taka większa była.
Tak.
Taka duża. No w sumie jak masz rację, jak minimalizm robimy, to wszystko musi być minimalizm. No dobrze, już.
Zminimalizowane. Ale co jeszcze? Adaś też coś jeszcze zamówił.
A ja nie wiem, co ty zamówiłeś.
Urządzenie
Wiem, że karton jest.
do ozonowania
Czego?
pomieszczeń.
Czego?
Pomieszczeń.
<laughs> Ja usłyszałam coś innego.
Ja ci ozonuję dupę, to będziesz czyściutka jak.
Ja usłyszałam coś innego, ale nie powiem.
To jest takie urządzonko,
Ja nie mam nożyczek.
Karton.
jak ktoś wie, gdzieś widziałem, leżały.
No leżały, ale nie ma.
To jest do ozonowania po prostu samochodów, przyczep kampingowych.
Nikola nie może obejrzeć.
Ja czekam!
Cicho, nie wchodź w temat.
Ja 2 tygodnie czekam, żeby obejrzeć, bo ja Netflixa nie mam.
Bo Nikola tutaj, co? Łowcznie? Co to jest?
To jest K-popowe łowczynie demonów. Ja to chcę obejrzeć!
Już, poczekaj, zaraz obejrzymy obydwie.
Ja to cały czas dostaję na Instagrama.
Wiesz, że ja cię usunę?
Ja cały czas dostaję Instagrama jakieś takie małe urywki z tego filmu. Ja taki, ja chcę obejrzeć!
Już, już, będziemy oglądać. Moment, poczekaj, Nikola.
Nie, no w tych warunkach się nie da nagrywać.
No, takie życie. Życie jak w Madrycie, kochany. A co myślisz, że tak w życiu też tak ładnie, pięknie, słodko wszyscy są? Nie ma.
I to zabija zarazki, zabija pleśń.
O, tak?
No.
Naprawdę?
No popatrz.
No co to jest?
No. Kabel.
<laughs>
To jest kabel.
Wow. No.
A wiesz, że to lepiej odwrócić? Wiecie co? Jeszcze instrukcja obsługi powinna być przed rozpakowaniem.
A chcesz tym kartonem dostać? Tym na
No.
No dopiero będziesz umiał. Ale a czytałeś, czy to jest szkodliwe, czy nie?
To jest szkodliwe, jak ozonujesz i wejdziesz od razu. To trzeba przewietrzyć.
Ale wiesz co, ja kiedyś chyba to już czytałam na ten temat.
To jest bardzo dobra sprawa.
Ale jak ten...
Nie chcę nic mówić, ale to wygląda jak jakieś urządzenie, które powinno być raczej do użytku w laboratorium technicznym.
Ale skąd później wiesz, że dobrze mieszkanie jest wywietrzone, czy pomieszczenie?
Nie.
Ja to kiedyś...
Ustawiasz. Masz tu, ustawiasz, masz tu instrukcję.
Aha. Ja kiedyś to czytałam na ten temat, nie?
Zabija zarazki, zabija pleśń,
My nie mamy pleśni.
usuwa, nie wiem, po prostu zapachy jakieś, szczególnie to jest dobre do przyczep kampingowych, do pomieszczeń, do samochodu.
No to chyba...
Odświeża ci po prostu
No ale samochód mamy pachnący, jedynie w
Wnętrze.
Nie.
Toyocie. To Toyota ma taki rzeczywiście już taki stary, taki...
Gabi, Gabi, chodzi o to, żeby różne mikroustroje nawet zlikwidować. To zlikwiduje. 15 minut, nie, pół godziny ci to chodzi, 15 minut później samochód wietrzysz.
Aha.
Albo dłużej, bo sobie otwierasz to wszystko i...
No tak.
To jest bardzo fajne urządzonko.
Ile płaciłeś za to, bo nawet nie wiem.
30 euro.
No tak, rzeczywiście masz tutaj tyle zarazków. Wiesz co, kiedyś się żyło i się nie...
Wiesz co, ja cię zamknę w łazience i uruchomię i będę miał czystą żonę w końcu.
Kiedyś, wiesz co, za naszych czasów nie było żadnych jakichś, nie wiem, dezynfekcji, jakichś różnych... Szło się do piachu, się bawiło, ręce się oblizało i żyjesz, żyjesz. A teraz chuchasz, chuchasz, dmuchasz i co?
Chuchasz, dmuchasz.
Bo nie masz...
A co ty tak dziwnie młocha wiesz? Chuchasz, dmuchasz.
<laughs> Nie? A teraz...
Bo nie masz zrobionej tej bariery przeciwko tych wszystkich zarazków.
No, a... No powiedz, kiedyś chodziłeś do piasku, jadłeś, myłeś te ręce?
Dlatego też dużo...
Nie, ręce brudne, człowiek jadł i nie zastanawiał się, czy dobrze, czy niedobrze.
Jezu, ty jak zwykle gadasz, gadasz.
No tak, Adam.
Dobra, kończcie to, bo ja chcę oglądać.
A teraz wymyślacie. No nic, sprawdzimy, kupiłeś to.
Dobra.
Ja bym nie kupiła, nie dałabym 30 euro.
Ty byś na nic nie dała, ty byś na ciuchy wydała 50.
Nie. Co?
No, na ciuchy byś wydała 50.
Na ciuchy? Kiedy ja sobie kupiłam? Ci kupiłam teraz.
O! Święto, ja w kalendarzu zaznaczę.
Dwie bluzki.
No dwie bluzki tata sobie kupił.
Bo tymczasem ty ile rzeczy.
Z tego
Spodenki tylko sobie kupiłam na camping.
Jedne?
dwie pary.
No jeden do spania to wszystko. A, no i no nie dresowe, zapomniałam. <laughs> Ale to jest nic.
No, nic.
Ale to jest potrzebne, a to nie jest potrzebne, no nic.
Nie.
To nie sprawdzamy.
Dobra. To na razie się wyłączamy i uruchamiamy się.
A, pokazałeś rysunek od Amelki?
Na to innym ujęciu.
Pięknie.
Ona najpierw sprząta, ona sprząta najpierw pokój.
Nie. Ona sprzątnęła.
Bo nie, ona dalej rzeźbi tam podłogę.
Rzeźbisz, Amelia? Rzeźbisz podłogę? Mogę przyjść? Obraz pokazać?
No.
Obraz mogę pokazać?
Mało, że młoda to jeszcze głucha. Dobra, innym razem.
Ale naprawdę Amelka bardzo ładny rysunek narysowała. Znaczy obraz narysowała.
Nawet Nikola też potwierdza.
Nie, ładnie zrobiła. No to później Adam jakąś wrzutkę tutaj da i będzie pokazane.
No, zrzutkę, no. Dobra, widzimy się później.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.